Anecie, dziś za oknem grają świerszcze, a ty płaczesz nad biegnącym w bzach, paprociach dobrym dniem. Tam mnie szukaj, a gdy ja cię też zobaczę, będę wiedział, że płochliwy tańczy sen. Ukazując świt w rumieńcach, lekki uśmiech i wandamkę odłożoną śpiesznie w kąt, długie włosy, a w niebieskich oczach ufność, kołyszącą się beztrosko smukłą dłoń. Nim nad nami ciemne chmury się skłębiły, nim zaczęłaś szukać żaru tam, gdzie chłód, miałaś w sercu ten skarb wielki, szczerą miłość, unoszącą nad bezkresem łąk i dróg. Nie potrafię czemuż pojąć, że odeszłaś. Czasem wyrwie się westchnienie, zadrży pierś, a ty nie płacz, zamęczuczko już. Aneta, przytul kartkę ustrojoną w tęskny wiersz.